Witam serdecznie słuchaczy. Obcy mówią do nas. Rzeczywistość z innej perspektywy. To wszystko jest teatrem zaaranżowanym z poziomu kontrolerów. Zwiększa zamieszanie i ma wiele powodów, i nie jest tym, czym wam się wydaje. Prawdziwym celem jest generowanie napięcia, odwracanie uwagi i drażnienie mieszkańców regionu poprzez tworzenie dużej liczby uchodźców oraz więcej bólu i cierpienia ludności cywilnej. Chociaż sprawy nigdy nie są proste, a powodów jest wiele, można by tego wszystkiego uniknąć, gdyby tylko kontrolerzy sobie tego życzyli. Jednak chcą wykorzystać samych ludzi na każdym możliwym poziomie, wykorzystując ich siłę życiową i dążenie do przetrwania i przezwyciężenia przeciwności losu, ponieważ tak naprawdę kontrolują wszystkie strony i po prostu przesuwają elementy i rol w wielkiej perwersyjnej grze, która ma na celu stworzenie określonego rodzaju doświadczenia życiowego na Ziemi. Ale scenariusz jest skomplikowany i dzieją się rzeczy, które w ogóle nie trafiają do wiadomości. Również rzeczy są cenzurowane, więc Zachód kontroluje narrację i przekazują z punktu widzenia ziemskiej polityki. Wśród wielu rzeczy, które mają kluczowe znaczenie dla tej wojny, o których nie mówi się opinii publicznej na Zachodzie, jest to, że jednym z celów inwazji jest przejęcie kontroli nad obiektem jądrowym w Czarnobylu, ponieważ promieniowanie nadal trwa, a uszkodzony zbiornik bezpieczeństwa reaktora jest pęknięty i wycieka. Ta szczelina pogorszyła się w ostatnich miesiącach i nikt o tym nie mówi. Jest też bardzo silny element interesów dominacji pozaludzkiej w regionie, ponieważ genetyka narodu ukraińskiego, w większości Słowian, ma korzenie poza ziemią. Niewiele jest miejsc na ziemi, które są wyraźnie ET z wielu powodów, Ukraina jest jednym z nich. Chcą skompromitować wewnętrzną siłę twórczą i ducha słowiańskiego ludu Ukrainy. Istnieje również czynnik istnienia baz DUMB i potrzeba obu stron, Rosji i NATO, aby zdominować ten obszar, ponieważ te DUMB łączą się z Busegi, Gizą i innymi na całym świecie. Ukraina jest pełna starożytnych i współczesnych DUMB-ów.
Co więcej, Ukraina znajduje się na ważnych liniach geodezyjnych, co czyni ją ziemskim punktem i węzłem energetycznym, z którego wszędzie płynie energia, która jest stamtąd generowana, a wraz z toczącą się wojną zmieniają ją na ujemną. Ale tutaj ważny jest sam naród ukraiński. To, czego chcą, to populacja. Co generują w porównaniu z innymi populacjami. To na wielu poziomach. Więc tego właśnie chcą, aby skierować się w ich duchu. Z tego powodu bałagan też jest eteryczny. Uważa się, że wojny toczą się wyłącznie ze względów ekonomicznych i strategicznych, co ponownie zmienia je w ekonomię. Prawda jest taka, że prawdziwą podstawą wszystkich większych wojen jest sama populacja. Kontrolować, niszczyć, dziesiątkować, pogrążać ich w rozpaczy. Zresetować pamięć. Pogrążyć Ukrainę w rozpaczy, a to pociągnęłoby za sobą resztę świata, a to się powiększa, ponieważ znajdują się na liniach kontrolnych i ponieważ Słowianie są bardzo silni w swojej zdolności twórczej, będąc jednym z najsilniejszych, niezależnie od tego, czy o tym wiedzą, czy nie, niezależnie od tego, czy wydają się matrycą, czy nie. Jestem pewien, że ten konflikt jest odwróceniem uwagi, że bez względu na to, jak wielka jest ta wojna i jak kosztowna, nadal jest odwracaniem uwagi. Ci, którzy mogliby sfinansować pandemię na tym globalnym poziomie, mogą też jeszcze łatwiej stworzyć wojnę, aby odwrócić uwagę ludności, sprawić, by się przestraszyli, aby nie kontynuowali protestów przeciwko pandemii, dlatego wykorzystują fake newsy, to konflikt wydaje się większy. Rozumiem, że trudno to dostrzec lub nie uwierzyłoby się, że wojna na takim poziomie, na początku tak kosztowna, jest tylko czynnikiem rozpraszającym pandemię. Ludzka populacja sama tego nie widzi, ponieważ nie widzą związku, widzą wszystko osobno, jednak tak nie jest. Koszt rozpraszacza nie ma znaczenia, ponieważ na tych wyższych poziomach nie używa się pieniędzy. Tymczasem istoty z niższych egregorów ucztują na bujności, jaką generuje twórcza uwaga oparta na strachu i cierpieniu głównie istot ludzkich.
Chcą wywołać chaos, poważne kłopoty gospodarcze i braki wszystkich podstawowych rzeczy, żeby ludzie mówili o tym, o wojnie, a nie o skutkach szczypawek. To część dokładnie tego samego systemu i programu. Wszystko jest poziomami tej samej perwersyjnej gry. Nie dajcie się zwieść. Dziękuję za wysłuchanie.